Raz jeszcze się przedstawię. Marzena Miaśkiewicz, jestem adwokatem, ale tutaj reprezentuję Stowarzyszenie na Rzecz Internacjonalizacji Uczelni APUI. Ja, drodzy Państwo, chciałabym się odnieść do przepisu artykułu 6 ust. 8 punkt D ustawy, który przewiduje wprowadzenie zmiany w artykule 144 ust. 5 punkt 1 ustawy o cudzoziemcach, skutkującej koniecznością uzyskania przez niepubliczne uczelnie akademickie, podkreślam, zatwierdzenia ministra spraw wewnętrznych na potrzeby przyjmowania cudzoziemców w celu podjęcia lub kontynuacji studiów w Polsce. Chciałabym zauważyć, że ta projektowana zmiana stanowi przejaw dyskryminacji podmiotów z uwagi na sposób utworzenia, ponieważ różnicuje sytuację uczelni publicznych i niepublicznych akademickich o profilu akademickim, pomimo że kryteria uzyskania statusu uczelni akademickiej są takie same zarówno dla uczelni publicznej, jak i dla uczelni niepublicznej, bo uczelnia staje się uczelnią akademicką, jak Państwo dobrze wiecie, jeśli prowadzi badania naukowe, posiada odpowiednio wysoką kategorię naukową uzyskaną w wyniku ewaluacji jakości działalności naukowej. W związku z powyższym wprowadzona zmiana w mojej ocenie jest nie tylko wyrazem dyskryminacji, ale też narusza zasadę równości wyrażoną w artykule 32 Konstytucji. Dlatego APUI rekomenduje, aby proponowany przepis w całości powinien zostać usunięty i no nie możemy dzielić uczelni, statusu czy sytuacji uczelni tylko ze względu na to, w jaki sposób jest ona finansowana.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję. Poproszę o zabranie głosu.